No cześć, nagrałem kolejny odcinek z tej gry.
No cześć.
Stray.
Stray i wchodzimy na gry. I wydaje nam się, że nam... Lampa. Nie rób mi w konie. Wydaje nam się, że ostatnim razem nam się coś nie wczytało odpowiednio i po prostu ten nasz szalony profesorek nie chciał wyruszyć, żeby, żeby nam otworzyć drzwi.
Idziemy, proszę pana.
Także teraz powinno być spoko.
Przeszło.
Otworzy nam drzwi i będziemy żyli długo i nieszczęśliwe w krainie zurków.
I szczęście.
Spalię.
A tak. A tak. A tak.
A jakbyś po prostu przytrzymał ten guzik yy, bez wyciągania latarki?
Pozbądź się wszystkich zurków, abyśmy mogli przyjść dalej. Okay.
A, tylko przytrzymujesz, tylko nie musisz wyciągać latarki.
Wow, działa jak marzenie, tym, tym, tym niemniej, taki jak podejrzewałem, może się przegrzać. Jeśli tak się stanie, daj jej nieco ochłonąć. Mam, mam nadzieję, że dotrwa, aż dojdziemy do wioski.
Kropka.
No.
Pięknie. Uh, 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 uh. Tak jest, zdychamy. Emdave.
Mhm.
Może odpuścimy sobie to nagrywanie.
Nie. Idziemy już, dawaj, szybko, szybko, szybko.
Się skrada.
Idziemy. Ej, ale czekaj.
Mm, mm. Co to znaczy? Mm, mm.
Przełącznik nie działa, wygląda na to, że odcięto zasilanie.
I oczywiście przeczytał to bez, bez kropki. Standardowo.
Musi istnieć jakiś sposób na otwarcie tych drzwi.
Mhm. Trzeba się przyjrzeć do ściany.
Musi istnieć jakiś, jakiś sposób na otwarcie tych drzwi.
Hmm. Może idź mu pomóż.
Musi istnieć jakiś sposób na otwarcie tych drzwi.
Hmm.
Padok.
Raczej musisz tym odjechać. W pierwszej kolejności. I teraz tym drugim możesz chyba sobie podjechać do krainy kaszlu. Ha, wiedziałem, że cię braknie. Trzy godziny później Emdave się kręci w beczułce. To ja może idę sobie poczytać.
Nie.
<laughs> Co ty na to? O. Nie da się biegnąć w tej beczce? <laughs> Do tego chyba czerwonego tam kanaliku musisz. Emdave.
Wiem, słyszę, słyszę.
Słyszysz, że robisz swoje. <laughs> Hmm.
Mm-mm. Mm-mm. I śpiewamy razem. Mm-mm. Mm-mm. Co teraz? I fantastico.
A tak został.
No dog się tu raczej nie przeciśnie. Musisz mu pomóc i otworzyć mu te durne drzwi. Najwyraźniej go potrzebujemy. Była tam jakaś wajcha. Mateusz? Wajchę przełóż. Pstryk. O jest. Też syrop? Nie. Wolisz się męczyć na sucho. Przepraszamy najmocniej jeszcze raz. Ci na głowę wszedł. <laughs> To by było na tyle. Emdave niestety stracił życie w durny, głupi sposób. <laughs> Dał się podejście Zurkowi.
Z córką.
A ten Zurk, który wchodzi ci na głowę, to jest trochę jak ten z Half-Life Alyx, taki head, head, nie pamiętam jak on się nazywa. W każdym razie w tej grze taki jest patent.
A tak. A tak. Przegrzał się, przegrzał się, przegrzał się.
Uhuhuhu. No to uciekaj albo coś, nie wiem. <laughs>
A tak, a tak, a tak.
Jak tu się biega w tej grze? Jak się sprintuje? Dlaczego nie sprintujesz?
Sprintuję.
Teraz dopiero, jak już nie ma przed czym uciekać. <laughs> Dobra, schowaj latarę. Otwórz mu te wrota. Nie wiem, które. Musisz zobaczyć. Fajnie wygląda ta gierka, nie? W takim stylu jest trochę jak Cyberpunk. <clears throat>
O, typ! To znaczy typek.
O, znowu Zurki.
Jak się robiło? Nie to, tak, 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 tak. Sio, sio, sio.
Nie kupię.
Ja cię nie kopię, ty mnie kopiesz. A! A tak.
Pięknie. Aha, obok tego drona się taki paseczek rysuje, widzisz?
Dok. Mów niewiele brakowało, wracajmy do domu.
Kropka tam była! Zatłukę, uduszę! We śnie, humanitarnie. <laughs> Jak pójdziesz spać? Przyjdę z poduszką. Gdzie są kropki? Och, ta twoja pani Grażyna ci daje piątki i szóstki za czytanie, a ja bym ci ani trójki nie dał. <laughs> Żarcik. Cztery minus byś dostał. Jakiś fajnie skrada.
Gdzie idziemy?
W kierunku końca gry.
No otwieraj to. Ozórki nas zaraz zjedzą.
Może mu się tak... Może go tak nie wystawiaj na próbę, czy się zbaguje, bo widziałeś, że się już sam bagował. Zurki? Hmm. Dokuś, gdzie idziemy?
<laughs> No, pełne zdziwienie. U? Dok? Z zewnątrz? Simuś? Czy to jest Simuś? O. Może byś się odezwał. To zawsze jak z Przemkiem grasz, to ci się buzia nie zamyka, a tutaj jak ty masz nagrywać, coś masz powiedzieć od siebie, to się wyłączasz.
Hmm.
Eee, <laughs> to świeci.
Gadają teraz. I robimy tak. Hu, hu.
Uhu, pięknie, to za elokwentna wypowiedź.
Dziękuję ci za ocalenie. Dok. Dok. Przyjaciel, to dobrze, że Simuś.
Przyjacielu, to dobrze i tam była kropka! Tam była kropka! Tam była kropka!
Teraz wiemy, że możemy pokonać Zurki. Ma, mamo czeka... Momo! Momo. Momo czeka na ciebie przy wejściu do kanałów.
Zomo. Pokazuję ci drogę.
Chodzą służy, że handlarz szuka czegoś
Słuszy? Chodzą służy?
w... Służy.
Słuchy chodzą, a nie służy chodzą.
Doc i Simuś wyda wydają się bardzo... być bardzo szczęśliwi. Chyba zrobiliśmy dobry uczynek.
Pięknie. cztery plus.
Idziemy do... Idziemy do Momo.
Do Zomo.
Do Momo, tylko nie pamiętam. A, już pamiętam, gdzie był Momo.
Tu? Ale do handlarza może pójść i tam, bo masz jakieś jakieś fanty na sprzedaż.
Eee... Nie, po prostu pod, podałem.
Nie?
Eee...
No dobra, rób jak uważasz. Aha, uważasz, że należy kaszleć. W porządku. Dobrze. Skoro tak ma być, tak będzie.
Idziemy jeszcze na górę, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
Czy to jest ten główny teren, w którym się tyle naszukaliśmy wszystkiego?
Tam, tam ci dalej patrzą. Tamten dalej wyciera już przez kilka godzin.
No właśnie, nic się nie zmienia tutaj za bardzo, nie? Ty miałeś się wydostać z tego miasteczka, a cały czas się kręcisz w jednym i tym samym miejscu. Jakieś to jest trochę, trochę dziwne.
A musimy iść do Momo.
To jest Mito. Mito, Momo, Zomo, Bobo, Surutututu.
Pamiętają, a w ogóle pamiętają wszystkich, jak nagrywaliśmy Ori.
Wszystkich pamiętałeś? A będziesz chciał jeszcze nagrywać Ori?
No. Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Odpowiedź na wszystko. Nie wiem. Albo, no bo nie.
Momo? Momo?
Tutaj jest Momo?
Momo. Tak, tutaj jest Momo.
Hm.
Mama?
Gdzie? Momo już uciekł. Dostał broń na zurki.
Momo? Momo?
<laughs> Mo? <laughs> Jak do mamy, nie? Mo? Ma? <laughs> Nie ma Momo.
Momo?
Nie ma.
Momo?
Nie ma.
Muszę podrapać.
Tak, na pewno jest pod kocem. Wydrap go, wygrzeb go. Już go prawie widziałem.
Wszedł. Nieznajomi.
A! A, tam było zdjęcie rodzinki jego.
Aha, ten kolorowy to jest Momo?
No.
No to gdzie on jest?
Mama? Mama? Mama?
A tego gdzieś nie wypuściłeś? Back home. I krowa, zdjęcie krowy, no spoko.
O, Back Home dwa. Pamiętam tę grę wideo.
Back home.
Powstała wkrótce po tym, jak stworzono mnie. Chyba, chyba? Nie pamiętam. Naukowiec i ja spędziliśmy wiele czasu z tą grą. Fajnie było. Tęsknię za.
Pięknie czytasz.
Czemu nie potrafię przypomnieć sobie tego imienia?
Jego. Hmm.
Mamo, gdzie jest mamo? Ja chcę, ja chcę znaleźć mamo.
A wskazówki coś mówią? Znajdź Momo pewnie, co? <laughs> Hmm. Google?
Ktoś mi mówi, że nareszcie pozostawiamy slumsy za sobą.
Slums.
Gdy będziesz gotów, dołączmy do Momo w kanałach.
To on gdzieś w kanałach siedzi. Hmm.
Tylko gdzie są te kanały, to naprawdę nie wiem.
No raczej nie na dachach.
Momo!
Pyk. Skacz na ziemię, najwyżej. <laughs> W końcu koty się... W końcu koty spadają zawsze na cztery łapy, nie? Podobno. Siema stary Kosma. Kosma. Kosmita. To nie Momo. Spotkaj.
Gość znów zmywa farbę, zużyje cały ten detergent. Już ja to mówię.
Zoe. Albo Zoe.
Zo. Zo.
Y? Drapu drap.
Tak się zawsze.
Co już? Ktoś otworzy?
Proszę nie zachowuj się jak dziecko, nie zrobię ci krzywdy.
A kto to powiedział?
Tamten co był w środku.
Myślałem, że ten kot się nauczył mówić.
Gdzie jest?
Tu jest jakiś handlarz, może ten... O jest, o jest. Jak?
Spójrz tylko na wspaniałości wpadające wprost naszego śmietnika. Tyle skarbów. Pani z wizytą do handlarza, każdy znajdzie tam coś dla siebie. Okej.
Tu jest Momo. Nie, to nie jest on.
Mama. Simuś, Rozy. A, a więc udało ci się przeżyć spotkanie z Durkami.
No ja.
Masz te dziesięć puszek, które mi wisisz.
No pewnie. Jakie puszki?
Bill. Nie.
Mieli zbierać jakieś puszki?
Hej, hej, to Lisa, słuchajcie, ro, Rozy och Bill.
Och, Billy.
Czy mój syn Simuś jest, jest ci znany, to dzięki niemu wróciłem z tego przeklętego miejsca. Ej, ale ja cię uratowałem!
<laughs> Hmm. Się przechwalają twoim kosztem. No, kto by pomyślał. Tu jest handlarz? Nie, strażnik. Tu jest jakiś...
Joris.
Oni śpią.
Naprawdę chcieliś pojechać windą? Nigdy nie widziałem, żeby działała już skończę trzysta siedemdziesiąt cztery.
A jutro skończę. Johnny.
Dobrze, dobrze.
Trzy minuty.
Dobrze.
<laughs>
Nie chcę. Eee, handlarz. Dzień dobry, handlarz. Witaj, witaj ponownie. Czego życzysz sobie tym razem? To relikt starożytności, świadectwo talentu naszych przodków. To będzie kosztowało cię trzy puszki napoju energetycznego. Bardziej nie, nie zejdę z ceny.
Ach, o takie puszki chodziło tamtemu. Dziesięć puszek, a ty masz jedną, dwie... Dwie masz. Hmm. Okej. Dobra, szukaj tego Simusia. Czy kogo my to szukamy? Doka?
Leto.
Lito? Spotkaj.
Spójrzcie tylko na te skarby w śmieciach. Mana z nieba no skądś na pewno. No ale gdzie jest Momo? Gdzie są te kanały?
A, Momo, no tak, myślę, że Simusia szukasz. Seamus. Seamus.
Simuś. Momo! Gdzie, gdzie są kanały?
<laughs>
Kanały!
Emdave czaruje. <coughs> Momo, <coughs> pojaw się. Hmm. A ty masz jakąś mapę? Nie masz chyba, nie?
Gdzie jest, a gdzie są jakieś korytarze? Idę ślepo wiem, ale...
Świetnie ci idzie.
Czekaj, bo wróciłem do tego samego miejsca.
No. <laughs> O, daj to przetłumacz, co tu jest. Może jest jakiś drogowskaz, gdzie są kanały albo coś?
Handlarz, pralnia automatyczna, babcia, odzież, ali od programowania.
No nie ma. No to gdzie masz iść? Kanały. Gdzie są kanały? Przepraszam bardzo. Proszę państwa. Dobra, robimy cięcie, bo to nie ma sensu takie bieganie w kółko. Zaraz się widzimy. Okej, chyba wiemy gdzie. To są jakieś jakby kanały.
Tak.
Tu, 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 tu. Pyk. O, Momo. Stary, ale ciężko cię było znaleźć.
Mamo, czekaj. Mamo.
No tam z tego pomostu możesz chyba wskoczyć. Odwrócił się plecami do ciebie kolega. Pyk.
Udało, udało ci się w
Co?
<laughs> Co się stało?
Jest po prostu tak...
Przypadkiem nacisnąłeś, to nie trzeba.
Mhm.
No dobra, to co? Kończymy ten odcinek, zaczynamy kolejny?
piętnaście minut też, no.
No ale to... Hmm. To jest dobry moment, żeby zacząć kolejny odcinek z serii
Kanały.
Kanały. Momo, gdzie ty nas prowadzisz? E, to będzie słychać. To klikanie takie głośne. Trzeba jakieś yy, tłumiki pozakładać na ten pad, żeby tak nie było słychać stukania, co?
Płyniemy.
Momo ma taką twarz L G B T. A możesz z nim rozmawiać? Możesz. Ale strasznie.
Ale tu strasznie.
Roboty mają zaprogramowane takie rzeczy? Hmm, może i tak.
To po co tu płyniesz?
No właśnie jakoś tak mało się chyba przykładamy do fabuły i nie wiadomo tak naprawdę, co tutaj mamy zrobić. Po co z nim płyniemy. Jakie mamy główne zadanie? Mamy się wydostać z miasta, do miasta, mamy komuś pomóc? Mamy się dołączyć do jakiejś naszej kociej rodziny, czy o co tu chodzi?
To znaczy na samym początku było tak, że spadliśmy, pamiętasz?
No właśnie nie pamiętam, to było tak dawno. Pewnie musisz otworzyć te kółeczko.
Nie widzę żadnego sposobu na otwarcie tej bramy. Możesz spojrzeć po drugiej stronie?
Jasne, sierściuch jak murzynek będzie robił za ciebie.
A znaczy nie może wyjść do wody.
No bo koty nie lubią wody podobno.
Podłoga to lawa.
<clears throat> Podłoga to woda w wypadku kotów.
Znaczy woda...
<clears throat> Woda to lawa, nie. Podłoga to woda. <laughs> To wystarczy. A raczej nie. Raczej tutaj do góry.
Tam, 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 tam.
Nie, no właśnie mówię, że nie na dół.
Że nie dał? Na dół?
No, on tak daleko nie skacze, Dawid. Nie, tu tym pomostem. Patrzy do przodu i idź tam, cię prowadzi, tam gdzie prowadzi droga. To było otwarcie. Musisz myśleć jak kot. Kot nie otwiera zaworów. <laughs> Co prawda tutaj ten kot czas... O, kurteczka.
Atak, atak!
I... Yeah. Porozwalaj kolejne. Pyk, pyk.
Atak, atak, atak! Atak.
Poczekaj. O, dobra. Widziałeś ten pasek obok tego drona?
Tak. Atak, atak, atak.
To on jak się zapełni, to pewnie się bateryjka rozładowywuje.
Atak.
O.
Prze, yy, przegrzewa się.
Przegrzewa się. No, coś w tym deseń.
osiemnaście i pół minuty. Jest i nasza tratwa. The Raft.
Czekaj.
Stray on the Raft.
Czekaj. Czekaj.
Z tej rury pewnie wskoczysz. Albo... I jedziemy dalej. Kurczę, to jest tak jakby w Half-Life'ie. Tam też były takie patenty. Pływał y, łódką przez kanały i co chwilę było coś zamknięte i trzeba było zejść, iść gdzieś tam hektar i jakieś tam poprzyłączać kable, walczyć z wrogami. Dosłownie ta sama mechanika. Ale dobra, bo widzę, że tutaj księciunio już płynie. <laughs> Okej, okej.
Hej, coś.
Pan księciunio. Dobra, escape. I wchodzimy z powrotem do studia. Dobra, to był kolejny odcinek z tej gry, z serii Emdave.
Stray.
<laughs> Z serii Emdave gra w Straya.
<laughs> Serio, Emdave.
Dzięki za oglądanie, jak zawsze trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No pa.